Na polu Marcina Świniarskiego trwają wykopki buraczków ćwikłowych. Wykopywane są z ziemi, a następnie transportowane do przetwórni, gdzie powstają z nich ekologiczne przetwory.
Prowadzę razem z braćmi gospodarstwo ekologiczne. Uprawiamy głównie warzywa. Warzywa uprawiamy tak jak buraczek, marchew, ogórek, cukinia. Robimy to dla różnych firm. Ekologia na tym polega, że całe gospodarstwo jest certyfikowane. Jednostka, która przyjeżdża nas kontrolować, pobiera również próby, które są kontrolowane i badane pod kątem ekologii.
W uprawie ekologicznej warzyw większość prac odbywa się ręcznie. Wprawdzie można stosować dopuszczone do upraw ekologicznych środki ochrony roślin czy nawozy, ale wielu rolników stosuje jedynie środki organiczne, takie jak obornik czy kompost. Szczególnie pracochłonne jest pielenie chwastów, ale i w tym przypadku rolnicy mają sposoby na walkę z chwastami.
No, w ekologii jest taka różnica, że część warzyw sadzimy na folii ściółkarskiej, co ułatwia nam to po prostu uprawę, niszczy to chwasty i poprawia to wilgotność gleby. Nie pozwoli parować tej ziemi. Dzisiaj kupujemy akurat buraczki. Buraczki idą chyba prawdopodobnie na kiszenie.
Rolnicy zajmujący się produkcją ekologiczną muszą włożyć w uprawę czy hodowlę zwierząt o wiele więcej pracy niż w gospodarstwach konwencjonalnych ze względu na ograniczone możliwości stosowania nawozów czy środków ochrony roślin. Dlatego mogą skorzystać ze wsparcia w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020 i otrzymać dopłaty ekologiczne. Są one zróżnicowane ze względu na rodzaj produkcji. W przypadku upraw warzywnych wysokość dopłat ekologicznych w okresie konwersji wynosi 2249 zł na hektar, a po okresie konwersji 1446 zł za każdy hektar ekologicznych upraw. Stawki w tej wysokości obowiązują również na tym polu. Zbiór buraczków odbywa się mechanicznie, a następnie warzywa trafiają do tej przetwórni ekologicznej. To rodzinny biznes, który przechodzi już z pokolenia na pokolenie.
Teraz akurat synowie przejęli to i nadal prowadzą, ale początki to były tego typu, że ja miałem gospodarstwo konwencjonalne. Usłyszałem czymś takim, jak były szkolenia na temat rolnictwa ekologicznego w Przysieku.
Brałem tam udział, no i po prostu tak jakbym się zaraził tą ekologią. Od tego momentu gospodarstwo przestawiłem na gospodarstwo ekologiczne. Na początku miałem taką świadomość, gdy produkuje się czy warzywa, cokolwiek, ale problem jest ze zbytem. I myślałem, że na przykład jeśli przestawię się na gospodarstwo ekologiczne, no to świadomość społeczeństwa, wiadomo, warzywa bez chemii, kontrolowane, no i podyktowane głównie dzieciom, całym rodzinom, nie? Te warzywa, które wyprodukuję w tym gospodarstwie, uda się wszystko sprzedać. No wiadomo, to były 90. lata, świadomość o rolnictwie ekologicznym była może niska, no bo po prostu nie było wiedzy na ten temat, nie? No i tych warzyw zostawało, nie? To na straganach, na rynkach się sprzedawało, a resztę, a żeby nie zmarnować, bo to jest ciężka praca, bo to bardzo dużo, no wiadomo, ręcznie trzeba pielić, wszystko ręcznie. No i teraz szkoda było tego skompostować. No i przyszedł pomysł, żeby robić soki, przetwory, tak jak teraz widzimy różne. No i tak się rozpoczęło 90 roku, nie? Później w 94, 5 byliśmy jeden zakład, żeśmy robili, no powstała ta przetwórnia, było zapotrzebowanie, robiliśmy głównie pod siebie. Idzie zrobić bardzo dobre warzywa, dobre produkty ekologiczne i bez chemii. Nie? Ja miałem 6 hektarów, a dzisiaj mają oni 60 i robią tylko ekologię. To ważne, że coś zostało po mnie, że oni nadal kontynuują i są świadomi tego, co to robią.
Cały proces produkcji żywności ekologicznej odbywa się według określonych przepisów obowiązujących w tego typu zakładach z produkcją ekologiczną. Surowiec na soki czy inne przetwory musi pochodzić wyłącznie z certyfikowanych gospodarstw ekologicznych.
Każdy proces w produkcji tej żywności jest kontrolowany. Począwszy od zbiorów surowców, które są produkowane przez rolników ekologicznych, którzy z kolei są kontrolowani przez jednostki certyfikujące istniejące w Polsce. Jednostki takie nadają rolnikowi ekologicznemu certyfikat, po czym rolnik ten staje się rolnikiem ekologicznym i wówczas może takie surowce dostarczyć do naszej firmy jako produkt ekologiczny. My z takiego produktu dalej staramy się ten produkt jak gdyby uszlachetnić, czyli wyprodukować z niego żywność, która zostanie, że tak powiem, przygotowana już do konsumpcji i taką, którą sobie klient życzy.
Dziedziną naszą, jaką się obecnie firma zajmuje, są to soki kiszone, tak? Soki poddawane procesowi fermentacji. Jest to na dzień dzisiejszy największa nasza wartość, jeśli chodzi o produkcję. Soki takie cieszą się coraz większą popularnością w Polsce, zauważane przez konsumentów, kupują nasze produkty.
W takiej przetwórni ekologicznej ważna jest współpraca między zakładem przetwórczym a rolnikami dostarczającymi warzywa ekologiczne.
Certyfikat, który dostarcza do nas rolnik ekologiczny, jest jak gdyby gwarancją jakości produktu dostarczonego przez rolnika. My z kolei jako firma przetwórcza również otrzymujemy, jak gdyby staramy się o to, żeby też mieć swój własny certyfikat i jako firma przetwórcza przechodzimy co roku taką kontrolę przez jednostkę certyfikującą, która z kolei nadaje ten certyfikat nam jako przetwórcy. Przez co my możemy swoje produkty znakować i dalej informować konsumenta o tym, że ten produkt jest ekologiczny. Ekologiczny w pełni tego słowa znaczeniu. Największą naszą produkcją jest przetworzenie warzyw ekologicznych. Zajmuje to 80% wartości produkcji firmy. Kolejne produkty to są produkty mieszane, to są owoce, to są mieszanki owocowo-warzywne, to są przetwory warzywne, przetwory owocowe. I też konfekcjonujemy żywność ekologiczną, którą się nie produkuje w Polsce. Jest ona jak gdyby spakowana w naszej przetwórni i dalej podawana konsumentowi w formie gotowej.
W tej przetwórni wszystko odbywa się według określonych zasad. Każda z osób odpowiedzialna jest za określony dział produkcji.
W tym zakładzie jestem kierownikiem produkcji. W obecnej chwili produkujemy musy owocowe. Kiszonki robimy tutaj na miejscu. Mamy do tego przystosowane odpowiednie zbiorniki i pod ścisłą właśnie kontrolą tutaj to jest wszystko produkowane. Kontrola odbywa się, żeby sprawdzić dokładnie pH pod temperaturę i głównie wszystkie musi mieć swój czas dokładny i właśnie na tym to polega. Dokładnie kontrolowana fermentacja mlekowa.
Rozpoczęcie przez tatę tego działania, jak gdyby dziś możemy powiedzieć, że było pomysłem trafionym. Widzimy, że to był dobry kierunek. Pracując wspólnie z rodzicami w gospodarstwie, zaraziliśmy się tą ideą, tak, wspólnie z rodzeństwem.
Widzieliśmy, że to może być sposób na życie i dalsze funkcjonowanie i poszliśmy tą drogą.
Każdy rolnik, który myśli o przetwarzaniu warzyw i owoców we własnym gospodarstwie rolnym, może skorzystać ze szkoleń teoretycznych i praktycznych w Centrum Doradztwa Rolniczego w Radomiu. W ośrodku zgromadzono także linie technologiczne do małego przetwórstwa. Jest tu linia do produkcji soków, wyrobów mięsnych i mlecznych, a także niewielki młyn, który może przerabiać ziarno na mąkę w gospodarstwie ekologicznym.
Znajdujemy się w module, który służy do tłoczenia soków z warzyw, ale także przede wszystkim z owoców. Jest to szczególnie istotne dla gospodarstw ekologicznych, gdzie stwarza możliwości przetwarzania własnych płodów, własnych owoców, własnych warzyw na soki. Jest to linia o wydajności około 800 kg na godzinę, a więc niezbyt duża wydajność, którą można zaadoptować właśnie dla takich niewielkich gospodarstw, a tym bardziej dla grup producenckich, jeżeli by zostały one otworzone właśnie z gospodarstw ekologicznych. Jest to idealne rozwiązanie do tego, żeby zagospodarować własny produkt, tym samym zwiększyć swoje dochody gospodarstwa. Poza tym mamy jeszcze trzy moduły. Moduł, który służy do przetwórstwa mięsa, robienia różnego rodzaju wyrobów, kiełbas, ale również wędlin. Moduł, który pozwala na przetwórstwo mleka ekologicznego, do robienia serów oraz moduł do przetwórstwa zboża na mąkę, ale również na kaszę.
A ci rolnicy, którzy chcieliby przestawić swoje gospodarstwo na system produkcji ekologicznej, muszą spełnić kilka warunków. Na samym początku muszą zgłosić się do jednej z 13 jednostek certyfikujących za pomocą wypełnionego formularza zgłoszenia. Wykaz 13 jednostek certyfikujących z danymi kontaktowymi znajduje się na stronach internetowych zarówno Ministerstwa Rolnictwa, jak i Głównego Inspektoratu Jakości Handlowej Artykułów Rolno-Spożywczych.